Witajcie, moi kochani. No, dzisiaj jadę rano do piekarni. Nie piekłem chleba, a potrzeba coś na śniadanie, także pojadę do piekarni dzisiaj <laughs> z rana. No i w związku z tym wyjazdem do piekarni po chleb, tak myślałem, że będzie <laughs> no, takie króciutkie coś krajoznawczego dzisiaj dla odmiany. No w sumie to jest przecież o emigracji, o Ameryce. No to będzie kawałeczek tego mojego tutaj, tej miejscowości Cary w North Carolina. No zobaczycie, jak wygląda lokalna piekarnia i tak no, spróbuję tam przelecieć po tych produktach, może coś wam pokazać. I <laughs> no, taki będzie początek dnia dzisiaj. Tak, myślałem, wam tu pokażę, może mamy takie fajne pole golfowe po drodze, bardzo <laughs> ekskluzywny, taki dosyć drogi klub z golfem. No to skoro już robimy wycieczkę, to wam to tutaj wstawiłem. No i zaraz dojedziemy na parking. No tak mniej więcej całe miasteczko jest tak właśnie rozłożone z miejscami właśnie takimi do zakupów tu i ówdzie, a dookoła po prostu no, w większości domy jednorodzinne, no a gdzieniegdzie kompleksy takie mieszkaniowe, że można wynająć mieszkanie. Także jest tutaj troszkę tego i troszkę, <laughs> no i troszkę takich budynków większych. No tak to wygląda to malutkie tu takie centrum. Jest kilka sklepów, tam jakiś z winem, jakiś salon, oczywiście paznokcie, no i to bakery tutaj, czyli ta piekarnia nazywa się LaFarm. Są chyba dwie czy trzy tutaj w tym miasteczku Cary. Tak jak widać, tam jest nazwa u góry. No także wejdziemy, zapytam się, czy można nagrywać i nagram. Już ktoś macha nam. <laughs> Mówimy hello, tacy są. I'm sorry? Yes, you would. As soon as I have some, I'll share with you. YouTube does not pay too much, I'll tell you that. <laughs> No i jak widać, <laughs> serdecznie jest, ludzie siedzą i to jest właśnie typowa atmosfera w North Carolinie, że wszyscy są właśnie bardzo przyjemni i fajni. No więc piekarnia mniej więcej tak się to prezentuje. Tutaj zaczniemy może od takiej wystawy precle, no 6,70, 5,70 i tak jak widzicie croissanty po 4 dolary, takie bardzo smaczne, czekoladowe to są białe bagietki, bardzo słodkie, no mniej więcej taki jest wybór.
Can I have a shot of espresso and a cafe
No i tutaj pokażę Wam stoisko, gdzie się zamawia z bardzo przyjemną panią.
I'll do a Chocolate
No i taki wybór chleba jest. Jeżeli ktoś chce sobie coś kupić, no to wszystko jest tutaj świeże. Prawdopodobnie w nocy pieczone, tak myślę. No i ze słodyczy takie właśnie eklerki i podobne takie, no tutaj to się nazywa tart, ciasteczka. No takie ciasteczko powiedzmy jest 8 dolarów, czy kawałeczek takiego tortu jest 8 dolarów, eklerki no po 5 dolarów. Wygląda to przepysznie. Tutaj pojedyncze ciasteczka są aż po 3,70, takie każde jedno malutkie <laughs> kosztuje, gdzie taki malutki torcik jest za 8 dolarów. No i tam jak widać z tyłu jest piekarnia. Sporo ludzi tutaj pracuje. Stacja z napojami, no można też wino, z lodówki rzeczy, które jak chcecie jakiś no soczek z pomarańczy. I tak jak to powinno być w piekarni, można sobie kupić mąkę czy inne produkty, z którymi można piec, łącznie z książkami, no, które wam powiedzą, jak to robić. No i dalej produktów więcej jest w lodówkach. No i jest cała sekcja tutaj jeszcze innych rzeczy, takich jakieś no kawy, kubeczki, prezenty. I no jest bardzo przyjemne. Bardzo lubię to miejsce tutaj. Często przychodzimy z synem. No jeszcze jak żona żyła, też tutaj żeśmy zachodzili, to mniej więcej no tak to wygląda. I nawet wcześnie rano, jak widzicie, już są ludzie. No i jest przyjemna bardzo atmosfera. No i żegnamy się z piekarnią. Także takie będzie dzisiaj <laughs> poranne nagranie dla Was wszystkich, żebyście zobaczyli tą atmosferę, to jak to się da w ogóle oddać <laughs> przez kamerę, jak to w takiej piekarni. No ale chyba ci ludzie bardzo serdeczni, no są takim typowym wykładnikiem, jak ta właśnie Karolina Północna, no jest troszeczkę inna, bo południe jest inne niż te miasta na północy. Jestem pewien, że w Nowym Jorku to raczej by było troszeczkę inaczej, chociaż tam też można znaleźć różnych serdecznych ludzi. Także nie mówię, że całkiem nie, tylko mówię, że no tutaj jest to takie bardzo <laughs> wyolbrzymione, no ta właśnie serdeczność i ta otwartość i ci ludzie jak się <laughs> odnoszą, jak się odzywają i jak to jest, no mówię ogólnie przyjemnie nawet taką sekundę mieć z kimś, porozmawiać. No miałem tam przyjaciela, który pracował, przyjaciela, no poznaliśmy się przez to, że ciągle przyjeżdżałem do tej piekarni, no ale teraz go nie ma, tak to bym jeszcze z nim porozmawiał, byście zobaczyli, no jak to fajnie wygląda tak z bliska, no ale nie ma go, także no na tym chyba skończę. 6 minut, może kogoś zainteresuje taka właśnie piekarnia, no, w North Carolinie.